Czy tego chcemy, czy tego nie chcemy, czy jesteśmy na to gotowi lub nie, to dzisiaj mamy poniedziałek. Dzień dobry, bardzo serdecznie Was witam. Dzisiaj czytamy cudowną Ewangelię o tym, jak Pan Jezus jest poproszony o to, żeby przyjść do setnika yy, i żeby uzdrowić sługę tego setnika. Link do Ewangelii znajdziecie oczywiście w opisie do filmu. Bardzo Was zachęcam do tego, żeby przeczytać, pomedytować, postudiować, pokontemplować ten tekst, bo to, co Wam powiem, to będzie tylko jakby moją filtracją, ale zapraszam Was oczywiście do tego, żebyście też wysłuchali mojego komentarza. I chyba też będzie długi. Już z góry przepraszam. Już się nie poprawię. Słuchajcie, w Ewangelii czytamy dziś o przejmującym wydarzeniu. No bo znowu możemy przeczytać tekst na zasadzie jakiegoś kronikarskiego odnotowania, że takie wydarzenie miało miejsce, a możemy wejść w głąb tego tekstu i pozwolić kontemplacji, medytacji, yy, po prostu zobaczyć coś więcej niż tylko to, co jest napisane. Setnik, a więc rzymski żołnierz, bo to był rzymski żołnierz, prosi Pana Jezusa o uzdrowienie jego sługi. I tutaj, jak przeczytałem tę Ewangelię, od razu oczywiście moje myśli poleciały do serialu The Chosen. I to jest oczywiście wariacja scenarzystów i reżysera, ale jakby w kontemplacji myślę, że można sobie też tym obrazem pomóc, żeby jeszcze głębiej wejść w relacje, w odczucia, w słowa, w sytuacje, w obrazy związane z tą Ewangelią na osobistej modlitwie. I serial wprowadza taki ciekawy wątek do, do tego wątku Ewangelii, bo jeśli oglądaliście, to pamiętacie, że w filmie jest tak, że drogi tego setnika, którego no właśnie film identyfikuje z bardzo konkretną osobą, która się pojawia na ekranie, że drogi tego setnika ciągle przecinają się z drogami uczniów Pana Jezusa. A szczególnie dwóch uczniów, Mateusza, celnika Mateusza, Lewiego i Piotra, Szymona Apostoła. I reżyser filmu rozbudował tę scenę uzdrowienia w taki sposób, że ów sługa, w którego imieniu on przychodzi do Jezusa, prosząc o uzdrowienie tegoż sługi, w rzeczywistości miał być jego synem. To znaczy ten setnik ma żonę, ona jest Rzymianką, mają wspólnie syna, ale ten setnik też, nie wiem, czy miał romans, czy to było w cudzysłowie coś jednorazowego. W każdym bądź razie ma też dziecko z, czy mia, ma dziecko z niewolnicą. I właśnie o tego drugiego syna chodzi, że jest jego synem i jakby też z kontekstu, z różnych scen tego filmu widzimy, że on go bardzo kocha i że jest duża miłość i przyjaźń między tymi dwoma synami tego setnika. I to właśnie ten syn, syn też tej niewolnicy, jest chory. Dlatego być może pojawia się tam słowo sługa. Ma z tym synem dobrą relację i widać, że go kocha. Bardzo mu na nim zależy. Oczywiście to jest tylko i wyłącznie fantazja reżysera. Można to wziąć w nawias i w ogóle tego nie słyszeć, ale myślę, że nic nie szkodzi na przeszkodzie, nie stoi na przeszkodzie, nie szkodzi na przeszkodzie, nie stoi na przeszkodzie, żeby też taki wątek tam poruszyć. Tym bardziej, że to, co będę mówił, będzie dotyczyło bardzo mocno relacji, takich bardzo osobistych relacji. Setnik opiekuje się tym swoim sługą, czy synem, jak chcecie, opiekuje się nim w domu. Troszczy się o niego, robi to wszystko, co potrzebne i w jego mocy, żeby temu dziecku, albo idąc językiem Ewangelii, temu słudze ulżyć i doprowadzić do jego uzdrowienia. Łącznie z tym, i to jest w tej dzisiejszej scenie, łącznie z tym, że jako Rzymianin, jako rzymski żołnierz, jako przełożony rzymskich żołnierzy, a więc przedstawiciel okupanta znienawidzonego przez Żydów, idzie do Jezusa, żydowskiego rabina, o którym już wtedy w Kafarnaum jest głośno, idzie do niego i prosi, żeby uzdrowił jego chorego sługę. Co więcej, i to jest niesamowite w tej scenie, że ten, rozumiecie, bo to chodzi właśnie o ten dysonans, że tą dysproporcję może tak między tymi dwoma nacjami, że ten Rzymianin, który jest okupantem i wcale tam nie głaska tych Żydów po głowie, i ten Żyd, który jest rabinem, że ten żołnierz prosi, żeby uzdrowił jego syna, co już samo w sobie musiało być dla niego dużym wyzwaniem, a do tego prosi, żeby wszedł do jego domu, ale on się nie czuje tego, że nie czuje się godny tego, że nie czuje się godny, czujecie to, że Rzymian, Rzymianin nie czuje się godny tego, żeby Żyd wszedł do jego domu, więc prosi, żeby to zrobił na odległość. I Cała ta scena, scena tego, że właśnie ten człowiek opiekuje się tym swoim sługą, ta scena, że ten człowiek robi wszystko, łącznie z tym, że prawdopodobnie czuł się w pewien sposób upokorzony, że prosi Żyda, pokazuje mi bardzo ważną cechę ludzką, mianowicie niesamowitą miłość, którą człowiek potrafi w sobie obudzić, wskrzesić, wykrzesać do tego, żeby opiekować się ludźmi chorymi. I to jest dobry dzień według mnie na to, żeby znów nie tyle zajmować się sobą i swoją wiarą, bo bardzo często przy tym tekście mówimy właśnie o, o pokorze, o tym, że nie jestem godzien, właśnie o swojej wierze i tak dalej, ale to jest dobry dzień na to, żeby pomyśleć, a może nawet coś dla tych ludzi zrobić, pomyśleć o tych, którzy opiekują się swoimi chorymi w domu. Zobaczcie, z jednej strony nasze życie, mówię o ludziach, bardzo się wydłuża. Tak? Jak porównamy sobie statystyki sprzed kilkudziesięciu lat, a już nie mówiąc głębiej w tył, no to naprawdę nasze życie jest o wiele dłuższe. I ono daje nam no, większe możliwości, to, że dłużej żyjemy, ale z drugiej strony w takiej zwykłej, przepraszam za to słowo, przeciętnej, szarej codzienności zwykłych ludzi jest trochę inaczej. Całkiem niedawno temu byłem, byłem wysłany przez proboszcza, żeby udzielić sakramentu chorych pewnej pani starszej, dziewięćdziesięcioośmiolatce, jak się okazało na miejsce, którą się opiekuje jej córka, pani Basia. I tak sobie po modlitwie, jako że z tą panią chorą nie było zbyt dużego kontaktu, więc trochę posiedziałem z tą córką i porozmawialiśmy sobie. I tam padło właśnie z moich ust no taki trochę zachwyt nad tym, że ta pani ma już dziewięćdziesiąt osiem lat. I od razu widziałem w oczach tej córki, że no fajnie się tak pozachwycać, ale to jest duże cierpienie. Od razu to poczułem, bo to, ten, to spojrzenie znam z puckiego hospicjum rodzin chorych ludzi. I pamiętam, że pani Basia powiedziała mi takie zdanie, kiedy ja powiedziałem, że nasze życie się wydłuża, ona pokręciła głową i powiedziała, że nie nasze życie, ale nasza starość i nasze chorowanie się wydłuża. No i potem sobie rozmawialiśmy no właśnie o tym trudzie opieki córki nad mamą, która chce to robić i która ją bardzo kocha, ale sama córka ma już swoje lata.
Spotykam bardzo wiele osób, które same są już właśnie w podeszłym wieku. Bardzo często to są osoby koło siedemdziesiątki albo czasami nawet już po siedemdziesiątce, które opiekują się swoimi chorymi. Albo rodzicami czy rodzicem, albo na przykład ciotką czy wujkiem, bo i takie konstelacje się zdarzają. I ta opieka, jak się wejdzie do ich domów i się z nimi trochę posiedzi i posłucha, i też pochłonie trochę tego, tego klimatu, który panuje w takich domach, no to ta opieka wcale nie jest jakimś romantycznym obrazkiem z filmów, ale jest bardzo często wieloletnią, wykańczającą i ciężką robotą. Tak? To nie ma nic wspólnego z reklamami, które widzimy, z obrazkami nawet w pobożnych gazetach, gdzie mamy bardzo często wystylizowanego chorego w łóżku, uśmiechniętego, uśmiechniętą, pięknie ubraną rodzinkę w pięknym mieszkaniu. Nie, to tak nie działa. Wielu ludzi, którzy opiekują się chorymi, no właśnie mówię szczególnie o takich długotrwałych akcjach w późniejszym wieku, wielu ludzi traci przy tym siły psychiczne. Naprawdę, wielu ludzi jest udręczonych psychicznie. Spotykam takich opiekunów, y, którzy są również na lekach psychotropowych, bo nie dają sobie rady z tym, co się dzieje w ich głowach i z tym, co przeżywają, bo to są całe dnie i często noce, które kręcą się tak naprawdę wokół osoby chorej. Bardzo często wiąże się to wszystko właśnie z takimi chorobami, nie wiem, ja to tak sobie nazwałem, z takimi chorobami wtórnymi, w sensie, że jakby no właśnie jako coś, co jest wynikiem tej opieki chorobami wtórnymi tych opiekunów. No bo bardzo często tym osobom wysiadają ręce, wysiadają dłonie, które wiele razy dziennie muszą robić wiele specjalistycznych zabiegów, bo wysiadają kręgosłupy, bo to wszystko wiąże się często z podnoszeniem, przenoszeniem i bardzo wielu ludzi nawet nie wie, jak to robić, a nawet jeśli wiedzą, to i tak nasza wytrzymałość fizyczna, szczególnie kiedy się ma już trochę samemu lat, jest bardzo ograniczona. To są osoby, które bardzo często zaniedbują swoją osobistą profilak- profilaktykę, a tak jak powiedziałem, nie mają dwudziestu lat, już nie mówiąc o tym, że bardzo wielu osób, wiele osób przestaje siebie leczyć i dbać o siebie medycznie, bo nie mają po prostu na to czasu ani ochoty.
Wiele z nich, też spotkałem takie osoby, kiedy w końcu kończy się ta opieka nad kimś obłożnie chorym, która trwała kilka, nawet kilkanaście lat, wiele z nich nagle po tym odejściu tej osoby, którą się opiekowały, tracą sens. Oni nie wiedzą, po co żyją. Tak wszystko było skoncentrowane na tej osobie chorej, całe życie zorientowane właśnie na opiekę, że kiedy ta osoba umiera, to one bardzo często nie wiedzą, co ze sobą zrobić. Nie wiedzą, jak żyć dla siebie, bo ostatnie lata jakby w ogóle im na to nie dawały przestrzeni, żeby się sobą zaopiekować, żeby żyć właśnie dla siebie. Znam też wiele osób, które oskarża się z myśli i to jest bardzo ważny wątek i chcę go bardzo wyraźnie powiedzieć, którzy się oskarżają z myśli, które przychodzą w takich momentach silnego zmęczenia, silnego zdenerwowania, bo każdy z nas ma swoje jakieś ograniczenia, tak? Osoby chore bardzo często nie współpracują, są trudne w kontakcie, są nielogiczne, więc te osoby, które się opiekują, są potwornie zmęczone, jak już mówiłem, też psychicznie, fizycznie, ale też bardzo często, jak my tu mówimy, na granicy nerwów, są podenerwowane. Bardzo często nie rozumieją swoich uczuć, swoich emocji, bo są często z pokolenia, w którym się nie rozmawiało o emocjach, więc nie wiedzą do końca, co czują, dlaczego to czują, co z tym mogą zrobić. I bardzo często idą w takie samo oskarżenie, bo przychodzi w końcu taka myśl, że może dobrze by było, żeby ten człowiek, którym się opiekuje, umarł. I y, oczywiście to są emocje i kiedy ta osoba jakby dociera do niej to, co właśnie powiedziała w swoim sercu, w swoim myśle i kiedy sobie myśli, że to jest moja mama, to jest mój tata, to czują się bardzo winne. Chcę powiedzieć i zaznaczyć to z całą odpowiedzialnością, że w takich uczuciach, że w takich emocjach, w takich myślach nie ma nic złego. To jest mega nieprzyjemna sytuacja, bo nikt z nas tak naprawdę nie chce, żeby osoba, którą kocham, umarła, ale to, że pojawia się taka myśl, to jest naturalna obrona naszej psychiki przed codziennym zmęczeniem. I warto też o tym pamiętać, że kiedy przychodzą takie myśli, to to naprawdę nic złego. To nie jest tak, że chciałoby się tej, o, tą osobę, którą się opiekuje, pozby-, pozbawić życia. Nie. Po prostu moje granice gdzieś są na wyczerpaniu i warto też o tym pamiętać. Mam świadomość tego, że y, zacząłem od romantycznego obrazka z The Chosen i potem zacząłem się skupiać na tym, co trudne, tak? Bo przecież opieka nad chorym to nie są tylko takie kawałki, o których mówiłem, że to też jest bardzo dużo czułości, wdzięczności, radości i takich pozytywnych rzeczy, które są w takiej opiece, ale zrobiłem ten fokus na te trudne rzeczy z premedytacją.
Bo wiem, że jest wiele osób wierzących, być może też wśród was, y, którzy y, tutaj do mnie zaglądacie, y, że robicie cudowną, codzienną robotę, taką u podstaw, pielęgnacyjną, opiekuńczą, taką emocjonalną robotę dla swoich chorych, ale boicie się bardzo często mówić o tym, co trudne w tych relacjach, w tych, w tej właśnie codziennej robocie. Boicie się, bo co by ludzie powiedzieli, tak? Bo jak mogę powiedzieć komuś o tym, że mam dość opieki nad swoją mamą czy nad swoim tatą? Jak to będzie przyjęte? Bardzo często też y, jesteście, mówię wy, no bo wy to robicie, bardzo często też jesteście tak religijnie wychowani, że takie myśli, y, ktoś wam powiedział, są czymś grzesznym, są czymś złym. Nie są. Chcę wam powiedzieć, że wasze myśli nie są złe i nie są grzeszne i warto mieć z tymi myślami kontakt, to znaczy warto się do nich przyznawać, warto sobie o nich pomyśleć, warto w ten sposób się do nich próbować zdystansować, warto zobaczyć, no właśnie to, co mówiłem, z czego one wynikają, że to jest bardzo często system obronny naszej psychiki, który próbuje sobie w ten sposób jakoś poradzić z tym nieustannym, ciągłym napięciem i zmęczeniem, które pojawia się. I warto widzieć je też w kontekście tego, co jest realne. A realne jest to, co dajecie swoim bliskim. To, że opiekujecie się nimi, że, jak ja to sobie nazwałem, robicie dla nich miłość na każdy, w każdym dniu. I to jest fakt. A to, że przychodzi w tym fakcie wiele innych myśli, które się wydają sprzeczne z tym, co robicie, to naprawdę jest sprawa drugorzędna. Może jest też tak, i warto to też sobie gdzieś spróbować nazwać, że są takie sytuacje, kiedy trzeba poprosić o jakąś y, specjalistyczną pomoc, nawet w takim wymiarze, że poprosić jakiś ośrodek o, o pomoc, w takim sensie, że, y, że szukam słowa, bo nie chcę słowa oddać, użyć słowa oddać, bo oddaje się zużyte przedmioty, nie oddaje się osób do ośrodków. Ale chodzi mi o to, że, że ośrodek, który jest wyspecjalizowany, który ma fachowców, i też wiem, że różne są ośrodki, bardzo dobrze o tym wiem, ale czasem jest tak, że trzeba poprosić o pomoc, żeby przejąć, żeby ta, te ośrodki przejęły o, opieka nad tą schorowaną osobą, którą macie w domu. To nie dlatego, że, że już ich nie kochacie, ale dlatego, że trzeba też sobie umieć powiedzieć w miłości do samego siebie, że ja już nie mam więcej siły, że więcej nie dam rady, że to, co się dzieje i to, do jakiego punktu doszliśmy, jest moją maksymalną siłą. Warto o tym pomyśleć. Pewnie, że ideałem jest, żeby człowiek mógł chorować i umierać do końca w swoim domu, ale nie zawsze się to da zrobić. I wierzcie mi, i mówię to z perspektywy też kogoś, kto yy, przyjaźni się z Puckim Hospicjum, że yy, to, że osoba chora ostatecznie yy, jest w cudzysłowie przejęta przez ośrodek, czy to będzie hospicjum, czy jakiś ośrodek leczniczy, to naprawdę nie jest nic przeciwko miłości i przeciwko waszej relacji. To może być właśnie wyraz miłości do siebie i do tej osoby, bo wiem, że już więcej dać nie mogę i wiem, jakie mam możliwości. Setnik, wróćmy na chwilę do Ewangelii. Setnik nie ucieka od codziennej troski o tego udręczonego chorobą sługi. Ale co robi? Zaprasza Jezusa pod swój dach. I tak sobie myślę, że w kontekście tego, co powiedziałem, może warto też czasami zaprosić kogoś, jeśli się opiekujesz osobą chorą, może warto kogoś zaprosić pod swój dach, do swojego domu. Kogoś oczywiście, komu ufamy, kogoś, kto nie przyjdzie jak ciekawski, tylko przyjdzie jak przyjaciel. Po co zaprosić? Na kawę, na jakieś ploteczki, na jakieś dobre ciasto, po to, żeby wy- wyżalić się trochę, móc się wyżalić tej osobie, którą zapraszamy, żeby trochę oddać tego, co w tobie się dzieje, co w twojej głowie, w twoim sercu, w twoim ciele odkłada się być może od wielu miesięcy. Chodzi o to, żeby trochę w taki dobry sposób, właśnie w dyskretnej rozmowie z kimś, komu ufam, spuścić trochę tego napięcia, które jest w tym moim udręczonym sercu. A może warto kogoś zaprosić na godzinę czy dwie, kogoś zaufanego, kto poczuwa przy tym twoim chorym człowieku, bez względu na to, czy to będzie komfortowe, czy nie dla tego chorego, ale warto też się o siebie zatroszczyć po to, żeby wyjść na chwilę z tego domu, ale nie po to, żeby załatwiać kolejne sprawy, czyli kolejna rejestracja, kolejne zakupy, kolejna apteka, ale żeby po prostu pójść na spacer, pochodzić po mieście, nie wiem, po lesie, tam gdzie lubisz, po parku. A może po prostu, żeby, to też warto sobie przypomnieć, żeby też dać siebie samego komuś przebadać, pójść do lekarza. Warto kogoś zaprosić, tak jak setnik zaprosił Jezusa, chociaż sam bardzo dużo robił dla swojego chorego, to jednak przy taki moment, kiedy zaprasza Jezusa po to, żeby ulżyć. Kochani, jeśli macie obok siebie takiego setnika, który opiekuje się chorą osobą, to proszę zróbcie coś dla tej osoby. To proszę, bądźmy ludźmi, którzy mają oczy otwarte, a jeśli żyjemy w bloku, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że w tym bloku jest chociaż jedna taka osoba. Jeśli żyjecie w jakimś małym skupisku domów, to też zobaczcie, że w którymś z domów być może jest taka osoba, która jest takim setnikiem opiekującym się swoim chorym. Może warto zrobić coś dla tej osoby dobrego, nawet symbolicznego, ale coś, co będzie takim gestem nie litości, nie wyższości, ale takim po prostu zwykłym, ludzkim, przyjaznym gestem, który pomoże tej osobie, temu setnikowi przysłowiowemu, który się opiekuje swoim chorym, uwierzyć, że nie jest sam, czy nie jest sama. Czasami naprawdę to jest bardzo dużo. Nie trzeba, tak jak mówiłem wcześniej o tej godzinie czy dwóch, kogoś wyręczać, chociaż to też jest bardzo dobre. Ale nawet taki prosty gest, że komuś, nie wiem, zaniosę pączka, bo kupiłem i chcę się tym podzielić, że komuś, nie wiem, ustąpię w kolejce w Lidlu, bo wiem, że ta osoba się tym opiekuje, taką osobą opiekuje, to naprawdę będzie bardzo dużo i warto czasami coś zagadać. I tak całkiem na koniec, zobaczcie, że Jezus chwali tego człowieka za wiarę. Człowieka, który dla Żydów był poganinem. To jest w ogóle szok. Żyd pobożny, rabin, który ma swoich uczniów, który jest znany z tego, że głosi wiarę w jednego Boga, chwali setnika, który jest poganinem, wierzy w rzymskich bogów, wierzy, yy, chwali za wiarę. To jest niesamowite. Chwali człowieka, który nie chodził do świątyni, ale który kochał swojego chorego sługę, a z tej miłości przyszedł poprosić o pomoc. I może to też jest jakiś klucz do naszych relacji z niewierzącymi. Bo my czasami startujemy z takiego poczucia wyższości. Jestem przerażony, wiecie, tym, co czytam w komentarzach na temat wizyty papieża w meczecie, papieża Leona. To, jaki jad z katolickich kont się wlewa, to jest przerażające. Czytamy dzisiaj, czytamy dzisiaj Ewangelię o człowieku, który był poganinem i który wyznaje wiarę i Jezus go chwali.
To jest niesamowite, jak my potrafimy się z Jezusem rozjeżdżać w naszym chrześcijaństwie. To tyle, bo jest dwadzieścia cztery minuty, strasznie długo znowu. Przepraszam Was za moje gadulstwo, no, już wiecie, dlaczego tyle gadam. Życzę Wam dobrego poniedziałku. Życzę Wam tego, żeby ten dzień był fajny, był błogosławiony, żebyście mogli odpocząć, jeśli się opiekujecie kimś chorym, albo żeby znaleźć taką sytuację, w której będziemy mogli komuś pomóc, kto opiekuje się chorym. Więc bardzo Was też proszę o takie otwarte oczy. Pamiętacie, wczoraj mówiłem o tym, żeby było normalnie i nienormalnie. No właśnie w normalności szukajmy Boga, a nie w jakichś dziwnych praktykach religijnych, które tak naprawdę bardzo często karmią pychę, nasze ego, a w tym czasie bardzo często nie zauważamy drugiego człowieka. Pierwszy, pierwsza Ewangelia w tygodniu w, w Adwencie wskazuje nam nie tylko na wiarę, ale przede wszystkim na relacje, na dobroć. Bardzo Wam dziękuję za komentarze, lajeczki, serduszka, za udostępnianie. Lada moment chyba będzie nas dziewiętnaście tysięcy obserwujących ten kanał, więc bardzo serdecznie Wam też za to dziękuję. Patronkom i patronom, ekipie Supiego za Wasze wsparcie. Bardzo mocno, serdecznie dziękuję. Życzę Wam dobrego poniedziałku. Trzymajcie się, jak Bóg pozwoli. Kramer się obudzi, to widzimy się we wtorek. Do zobaczenia.